Od rzeczywistości odbiłem, nie tylko zobaczyłem, kto kim kurwa jest. Na kogo można liczyć, czas zmienił wielu z nas, lecz nie ci zostali ze mną cały czas, w tym mój przekaz rozum.
Nie bądź!
Jeśli potrafisz ogarnąć moje słowa i to, co mam do powiedzenia.
Co ty odpierdalasz?
Jestem przygotowany na każdą ewentualność w życiu, bo liczą się wspomnienia,
To oni.
El Cupoto, El Cupoto, El Cupoto, El Szpitalo, La Puto la Mele, kurwa!
z którymi przetrwałem 6 lat temu. Na ten temat dawam cały wspomnienia, w których ci się śmieję, bo było zajebiście. Przede mną jeszcze całe życie, wróciłem do rzeczywistości, nie rozumiem przyszłości.
Ale dudki, kurwa!
Uwagi na fakt, gdyż może być gorzej, bo nie wiadomo, co nas w życiu spotka, komu się po nogach
El Macete, kurwa! O, tego!
Wypierdalaj!
pasuje. Wszystko złe
Wypierdalaj!
El Macento, El Trondononto, kurwa!
wspomnienia, bo nie ma dla nich miejsca. Przede mną jeszcze czas, który się spełni.
Łe, tego! O!
Każda przeżyta chwila wypełnia moją ciszę w mym sercu.
O! O! <laughs> Leci naprądowany ten też nic się nie dzieje.
Strzelają, kurwa!
O! El Cosmito, mamy problem!
Więc kurwa, uciekaj!
O! O, mamy problem!
No, sorry, Lewa.
Mamy problem! Mamy problem, El Macento!
Zatrzymajcie się!
O, o. Chłopaki! O, pomóżcie chłopaki, kurwa! O!
Docisk.
Nie! Chłopaki, kurwa!
Zatrzymaj się, chłopie.
Spierdalaj! O!
Atakował mnie!
O! <laughs> Kurwa!
Idę po tamtych.
El Macento, kurwa!